Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Dzień dobry, dzień dobry, a ostatniego w tym tygodniu Vlogmasa zaczynamy od jedzonka. Śledzie właśnie się odsalają. Zaraz będę tą wodę wymieniać.
Uważaj, bo lubię rybki i mogę zjeść.
A, ja wiem. Później, jak już będą gotowe, odsolone, to pokażę Wam, w jaki sposób je przygotowuję. No i proszę, ja to nic nie muszę robić sama. Jasiu mi pomaga. Miskę już całą zrobiliśmy, a teraz robimy wersję w słoiku. Właśnie, jak jedziecie do kogoś, w słoiczku można zabrać ze sobą. Bierzemy się za wypełnianie orzeszków. Dzieci jak spróbowały masę, to nie chcą tutaj odejść stąd, więc nie wiem, jak te orzeszki będą wyglądały, jak to się uda.
Lub ból skorupki.
Masa wyczyszczona do zera, prawda, Liwia? Czy dobra jest ta masa? Tak, no pewnie, że dobra.
Skorupki.
Nie ma już skorupek. Wszystkie wykorzystane.
Proszę bardzo.
Dziękuję. No ładnie, dobrze, że właśnie wyszłam z domu. Grzesiek zostawił Forda na światłach. Ja właśnie się zbieram na ostatnie przedświąteczne zakupy spożywcze. W wiosce obok, w Zagrodnie zamówiłam sobie pieczarki, piersi z kurczaka, więc zostało mi już tylko gotowanie, to co ze sobą zabieramy, czyli na ostatnią chwilę, żeby było świeże. Zajadę jeszcze do rodziców, bo wcześniej zrobiłam śledziki, upiekłam orzeszki i co ja tam jeszcze mam? A, mleko w proszku, więc mamie to wszystko podrzucę. Wezmę kilka rzeczy z naszego poprzedniego mieszkania, które będą nam potrzebne na wyjazd i wracam do dzieciaczków i Grześka. Jestem teraz w naszym poprzednim domu u rodziców i patrzcie, ja mam dalej szafę pełną ubrań. Przyjechałam po płaszcz swój elegancki i po płaszcz Grzegorza, no bo pewnie się przyda na święta. Ale pieczarki jak malowane, naprawdę przepiękne, fajnie, będzie się je pewnie przerabiać. Zostawiam je na razie w garażu, na stole, bo tutaj jest po prostu chłodniej. Myślę, że tu jest trzynaście stopni, no a w domu więcej. Tak się stresowałam, że te paczki nie przychodzą. Nie wiem, czy wiecie, ale w moim rodzinnym domu jest taka tradycja, No, już stara tradycja, myślę, że około dwudziestoletnia, że są wyprawiane jasełka. Jasełka przez dzieci należące do rodziny, więc w każdy wigilijny wieczór właśnie są jasełka i Jasiu z Liwcią będą również brać udział. Liwcia będzie aniołkiem, Janek pasterzem, no i tutaj mam dla nich stroje. Skrzydła dla anioła miałam, ale nie miałam nic białego tutaj jako sukieneczkę. Wiadomo, że gdyby nie przyszło, to pewnie jakąś starą firankę bym wzięła i coś bym wymyśliła. Dla Jasia moją kurtkę, kożuszek i przewiązałabym go pasem i też by było, ale przyszło, więc otwieram. Wow, ale powiem Wam, że sukienka naprawdę jest bardzo ładna, taka, że jak Liwia jej nie załatwi szybko, bo jest biała, to spokojnie można w niej chodzić, a nie tylko na jeden występ. Bardzo ładna. Jakieś naklejki w gratisie chyba. Nie wiem, czy Jasiu się w to zmieści. Zaraz będzie próba generalna. Zobaczymy. No, pasterz już jest znacznie słabszej jakości, ale to tylko przedstawienie. Patrz.
Witaj, dzieciąteczko, my skarbów nie mamy.
Witaj!
Przyjmij te ukłony, które ci składamy.
To jest ładne.
Oto bochen chleba i słodkie kołacze. Niech mały Jezu z głodu nam nie płacze.
To nie płaczę.
Ślicznie. Głośno trzeba mówić, tak, żeby wszyscy słyszeli.
I zadamy.
Liwia, czekaj.
I zobacz się do lustra, aniołku.
Może też się nie zobaczy.
Biała sukieneczka. Dla Jasia jeszcze inna koszula i będzie super, co?
Chodź, Liwia, na górę.
Szybkie ogarnianie i zmiana klimatu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w sumie to już będzie trzeci raz, jak będziemy wręczać sobie prezenty. Piórko to nie dla mnie. Więc teraz wieczór dla nas. Udało się, że Liwia zasnęła po prostu jak,
Jak złoto.
jak na zaklęcie magiczne, jak złoto.
Grzesiu, choinka już leżała.
Ale tak w środku tygodnia?
No już bliżej końca niż początku.
Yy, co, po sufitach?
Nie.
Chcesz?
<laughs> Nie, tutaj to by dziura powstała, bo to jest karton, nie?
Tak, ale
W okno też bym nie chciała. W bombkę co najwyżej. Już tyle bombek poszło w tym roku.
słaby wystrzał.
Jak coś, to tutaj są szklanki naszykowane.
Najpierw to?
Tak.
A z jakiej to okazji?
Otwieramy prezenty, święta zaczynamy.
Dzisiaj trochę, w tym roku trochę biedniej będzie. Znaczy, znaczy może nie biedniej, ale, ale ilo, ilość się zmieniła, prawda?
Czy ja wiem? Mi się wydaje, mi się wydaje, że my i tak szalejemy z tymi prezentami, ale tak naprawdę przez cały rok sobie nie robimy żadnych prezentów.
No, to praktycznie raz w roku. Raz w roku, ale trochę grubiej.
Dokładnie.
Dobra, dobra, dobra. Tylko gazowanej zabrakło.
No właśnie, powinna być woda gazowana, ale... Jak to u nas? Nie może być idealnie.
No nie ma, nie ma bąbelków.
No to zdrówko.
To co? Za co co roku jest?
Żeby nic się nie zmieniało.
No, żeby nic się nie zmieniało.
Nie pamiętasz?
To wiem.
Słaby.
No.
<laughs>
Jakiś taki. Coś jest nie tak. Dobra, Ania, kto zaczyna? W tym roku z ilościami trochę będzie mniej, dlatego to nie będzie cały odcinek. I u mnie, i u ciebie też, prawda?
Tak.
Ja mam dwie rzeczy, bo jedna nie dojechała. Krąży już od chyba piętnastu dni. Teraz ją widziałem w Niemczech, więc no, no niestety. Po świętach będzie.
Trudno.
Coś domowego.
Na urodziny może. Bo zaraz po świętach mam urodziny.
A, dobry pomysł. To siadaj, Andzia.
Ja sobie siadam przy choineczce.
Siadaj, a ja idę.
Czekam grzecznie. Aż się boję. Ale my naprawdę przez cały rok nie robimy sobie żadnych prezentów. I w tym roku w sumie Mikołajki były takim wyjątkiem, ale to z uwagi na VLOGMAS, że tak chciałam trochę materiału do odcinka i w sumie gdyby nie Mikołajki, to by to było teraz nakładane.
Idę. Idę.
Dobra, czekam. O Jezu, takie wielkie? Aż się boję. Pierwsza moja myśl?
N- najpierw złap.
Nie, wiesz co, ja
Najpierw złap. Strzelaj.
pomyślałam poduszka, ale to nie jest poduszka, to jest bardzo ciężkie.
To nie jest poduszka. A ja muszę...
Ale jak zapakowałeś, profeska, chyba od nas z biura brałeś taśmy.
No, z pakowaniem mam problemy małe, jeszcze się uczę. Ale ogólnie historia jest taka e, tego prezentu dla ciebie, że była taka sytuacja ostatnio, że idę spać, Ania już, Ania już tam chyba od godzinki sobie spała. Wchodzę do sypialni, a Ania, Ania normalnie śpi, leży I tak ma rękę na głowie, o tak. I śpi. I tak łokieć trochę w górze.
Grzesiek to ma nagrane i pytał się, czy może wam to pokazać. Ja mówię nie, bo on mnie nagrywał w ogóle.
A ja wchodzę, wchodzę do sypialni i myślę, co ona robi, kurczę.
<laughs> Martwi się.
Taka zmartwiona. Naprawdę taka zmartwiona, ale obchodzę z jednej strony, nagrywam z drugiej, no śpi. Śpi normalnie, łokieć tak w górze i taka ręka na twarzy. I wtedy pomyślałem, że była bardzo zmartwiona. Ostatnio też mówiłaś trochę wcześniej, że jesteś mocno zestresowana. Coś tutaj wyszukiwaliśmy, co nie? Jak się mniej stresować? O, tak było. E, to powiedziałaś, że nic ci nie pomaga.
O Jezu, ja się boję.
No to wpadłem na taki pomysł, żeby ten, trochę cię odstresować wieczorami, jak już sobie śpisz. Zobaczymy, czy pomoże.
Coś jest.
Wiesz, co to jest?
Nie. Jakaś kołdra? Jest. Ale to strasznie ciężkie, jest taki kos obciążający, czy co? Co?
No taka kołderka do spania.
Ale to bardzo ciężkie jest. Pomóż mi to zdjąć.
Czekaj. To jest pod twoją wagę.
Naprawdę?
No. Znaczy są też cięższe.
O Jezu. A co, to, to pomaga ze stresem?
No... Nie wiem. Ty mi powiedz.
<laughs> Zobaczymy, czy będę dalej tak spać.
To jest taka kołdra, która ma w środku takie mikrokuleczki, chyba metalowe, albo chyba metalowe w tym przypadku. I ona jest taka obciążająca i podobno jak się śpi, to tam jakieś więcej serotoniny się wytwarza i się spokojnie śpi i, i pomaga ze stresem, więc na spokojny sen dla mojej żony.
Jezu.
A co myślisz?
Ja nie wiem, skąd ty bierzesz te pomysły, naprawdę. No... Zmieścimy się chyba razem.
Nie, to jest duże. Rozwiń to całe. To duże jest. Chyba na całą?
Ale to jest takie ciężkie, że ja w ogóle tego bym nie ubrała.
Co?
Tym bardziej byś musiał ty to ubierać. Ej, ale spróbuję, spróbuję, jak się podniesie.
Nie, no zobaczymy.
A może to na migreny też pomoże, bo to wtedy nieraz jak w ogóle.
Czekaj, ile to ma? Tu ma...
Z dwa na sto sześćdziesiąt
Kurczę, nie, ciężko będzie w dwie osoby, co?
nogi będą ci wystawać.
Nie, no w tą stronę okej, ale, ale żeby tutaj na szerokość się zmieścić. Ale większych nie było. Hm.
Dziękuję, Grzesiu. Grzesiek to jak zwykle potrafi zaskoczyć.
Ja już jestem ciekawy, powiem ci.
Aż się... Czy to działa?
Czy ten... No?
Nie wiem.
Poczekaj.
No próbuj, próbuj. To ty sobie poleż, a ja idę po prezent dla ciebie.
Powiem ci tak. Czuć.
No.
Czuć. To jest takie... No takie coś, jakby coś tak...
Jakby ktoś na mnie leżał. <laughs>
Na samotne wieczory.
No właśnie, masz uczucie, że ktoś na tobie leży?
Kołderka. <laughs>
Myślę, że opakowanie tutaj idealnie pasuje, bo jest coś, co gubisz po prostu ciągle. W sumie jest kilka takich rzeczy i to będzie chyba motyw przewodni moich prezentów dla ciebie. Takich, bo gubisz, <laughs> żebyś szybciej mógł znaleźć. Proszę bardzo. Ale zgaduj, najpierw jeszcze zanim zobaczysz, bo nie jest zapakowane.
Co gubię?
Co gubisz? Czego wiecznie szukasz?
Pasków szukam.
To nie pasek.
Nie pasków? Szukam cały czas.
No szukasz, ale to nie jest pasek.
Skarpetek mi brakuje dużo.
Nie. <laughs> To nie skarpetki?
Co gubię? Ładowarki?
Nie. Proszę. Jak to się nazywa?
Kunę.
Psikacz. Ty mówisz psikacz.
Dziękuję.
Lakier do włosów. Wieczna zguba.
A co tam jeszcze coś jest?
Nie, nie.
Nic? Lakier do włosów.
To tylko lakier.
Dostałem lakier do włosów.
<laughs> Zawsze tego kogucika chcesz uczesać na górze. <laughs> Psikacz dostałeś. No co?
Nie wiem, czy pianka montażowa by się bardziej nie przydała jeszcze do garażu.
Naprawdę? Po co?
No, do uszczelnienia.
Coś popsułeś?
Nie, trzeba kotłownię jeszcze pouszczelniać.
A. Czyli to już jest drugi prezent dla mnie.
Drugi ostatni.
No właśnie, chciałam tak powiedzieć.
Dobrze, że tamten nie dojechał. Nie no, tamten jest, ten trzeci to jest taki, że tutaj bym naprawdę musiał. No. Długi, gruby, duży. No.
Już nic nie mów. Jak przyjdzie, to wam pokażę.
Zobaczycie. Dobrze, to, to jeszcze wersja taka i od razu powiem, bo to musi być z komentarzem oczywiście zrobione, że no to jest taki prezent, który powinien ci się spodobać. Bilet.
O wow.
W jedną stronę.
O wow. No.
No.
Kiedy? Czekaj. piątego marca. We Wrocławiu.
O, w marcu. No.
Krzysztof Cugowski z zespołem. Bardzo, bardzo chciałam.
Maryla była.
I bardzo się cieszę.
Pani, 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 która byliśmy na koncercie, pani
Porońko.
Prońko.
Tak. Pearl Jam to bardziej twój, ale mi też się bardzo podobało.
No, a u ciebie pan Cugowski to
Ale naprawdę, to super. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję. Bardzo lubię.
Także jakby co, to cię słucham, bo mówiłaś, że jeszcze, jeszcze pana Cugowskiego ci brakuje do kompletu, żeby, żeby było fajnie.
No, zawsze bardzo, bardzo chciałam iść, nigdy nie byłam. Bardzo lubię słuchać. Prezent bardzo trafiony, dziękuję bardzo.
Proszę.
Na Maryli ostatnio było super, mi się tak podobało.
No. Co to?
A mi to tylko na Sylwestra da się trochę nie pospać.
A co, głośno, głośno mówimy?
O, na Sylwestra to będziesz z nami siedział do dwunastej.
Na Sylwestra to ty będziesz tu jak król siedział z nami.
Rok temu wytrzymałeś, nie? Do fajerwerków. W tym roku robimy imprezkę?
Chłopczyku mój drogi, a czego ty nie śpisz? Za głośno się zachowujemy?
A ja teraz mam tutaj dwa prezenty w jednym opakowaniu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale to jest ta sama torba, w której przed chwilą Grzesiek wręczył mi prezent.
Ania, szczerze. Tak jeszcze.
I właśnie tu jest taki jeden szczery prezent.
A tak szczerze. Ale spodziewałaś się to, co ode mnie dostaniesz?
Nie.
Nie? W ogóle?
Nie, w ogóle.
Nie.
No o kocu to w życiu bym nie pomyślała, eee, a o biletach tym bardziej.
No dobra, to teraz moja kolej.
No, naprawdę. Ale czekaj, czekaj, ja nie skończyłam jeszcze. I ja tutaj mam dla Grześka w sumie dwa prezenty. Jeden jest pod tytułem znowu Coś, co gubisz. A jeden taki naprawdę od serca, bo mieliśmy taką sytuację bardzo smutną w tym roku, naprawdę.
Pasek?
Ja aż płakałam. To było w tym roku. Wiesz, o co chodzi?
Aż płakałeś?
No.
No, łańcuszek zgubiłem?
Grzesiek zgubił łańcuszek, a na tym łańcuszku była obrączka i krzyżyk.
A no tak, no.
Tak. Ale wtedy chodziłam, szukałam i jak zobaczyłam obrączkę pod huśtawką dla dzieci, no to była radość.
Ania, czyli przy pierwszym strafiłem.
Trafiłeś. Przyda się?
Powiedz mi, czy ja w zeszłym roku nie dostałem paska?
Dostałeś i tak dalej nie masz pasków. Masz teraz na sobie?
Jeden mam, ale gdzieś dwa mam zgubione już.
No.
Dziękuję. Podoba mi się.
Ale czekaj, może przymierz, zanim oderwiesz.
Mhm. Co, może być za mały?
No mam nadzieję, że nie. Bardziej bym stawiała, że może być za duży. Czy nie?
No, dziewczyno, kurczę, on jest na zbicie wagi.
Naprawdę? To nie odczepiaj, to nie odczepiaj.
Nie no, odczepię, no co mam zrobić? Przecież schudnę.
No to wymienimy.
Schudnę.
Naprawdę?
Na co? Zgadywać?
Nie, to już, to już chyba jasne. To już nawet Livia mnie sprzedała. Pamiętasz?
Krzyżyk mam w portfelu teraz.
Znalazłeś?
No krzyżyk mam, prawda? Bo się też znalazł.
Krzyżyk tak, ale czy, czy na pewno jest w portfelu?
Gruby?
<laughs> Jak dla...
Musi być gruby.
Jak dla krowy.
Musi być gruby. No spoko. Yy, to dobrze, że nie za gruby, bo nie lubię takich przesadzonych.
Dobra długość. <laughs> No.
Dobra? Dobra.
Dobra, jeszcze krzyżyk jak dojdzie. Na zakończenie tematu prezentów tylko chciałam powiedzieć, że Grześka łańcuszek był kupiony w takiej sentymentalnej, chciałam powiedzieć kwiaciarni, nie kwiaciarni, w sentymentalnym miejscu, bo u jubilera, gdzie wybieraliśmy swoje obrączki.
Czyli można by było dorobić, jakby się zgubiła. Ale się znalazła.
No myślę, że... Ale się znalazła, to jest najważniejsze. Ja płakałam, że co z tego, że się dorobi, ale to już nie jest ta.
Nie, no to, to jest tylko rzecz, Ania.
No to symbol, ale mimo wszystko jest, jest.
Dobra, prezentów koniec.
To chyba czas na życzenia. Dobra, zaczynamy.
Albo będzie.
Słuchajcie, chcieliśmy Wam podziękować. Ja chciałam Wam podziękować za cały grudzień, że tutaj byliście ze mną i złożyć Wam świąteczne życzenia.
Ja teraz! Ja teraz!
Dobra.
Życzę wam dużo zdrowia.
I szczęścia.
Też.
Co ty, Wikcia, chciałaś życzyć?
Tak. I zdrówka i tatu!
I zdrówka, i tortu, i miłości.
I jeszcze serduszka!
A dla rolników dużo obfitości, wysokich plonów.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Mam nadzieję, że nie jesteście tak podduszani jak ja na święta. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!